Partnerem tego odcinka jest ASCOIN, polski dealer specjalizujący się w sprzedaży i skupie metali szlachetnych oraz profesjonalnym doradztwie inwestycyjnym. Jeśli myślicie o złocie lub srebrze, warto zaufać ekspertom. Sprawdź ofertę na www.ascoin.pl lub odwiedź salon w centrum Warszawy i Rzeszowa. ASCOIN, Twoje złoto, nasza pasja. W ostatnich tygodniach światowe rynki weszły w nową, niebezpieczną fazę. Niepewność polityczna, ryzyko inflacji i coraz silniejsze napięcia geopolityczne sprawiły, że kapitał znów zaczyna szukać schronienia. Złoto z impetem przebiło kolejne rekordy, ponad 3240 dolarów za uncję trojańską, a inwestorzy masowo wycofują się z amerykańskich obligacji i akcji. Ale to dopiero początek. W 2024 roku Londyn, niegdyś jedno z głównych centrów finansowych świata, opuściło ponad 11 tysięcy milionerów. Stolica Wielkiej Brytanii, która przez dekady plasowała się w czołówce najbogatszych miast globu, dzisiaj jako jedno z nielicznych w pierwszej pięćdziesiątce traci zamożnych rezydentów. Obecnie mieszka tam około 215 tysięcy osób posiadających majątek przekraczający $1 milion, ale ten trend jest wyraźnie spadkowy. Główną przyczyną jest likwidacja historycznego zwolnienia podatkowego dla tzw. non-doms, osób mieszkających w Wielkiej Brytanii, ale osiągających dochód za granicą. Nowe przepisy sprawiły, że po 15 latach pobytu w kraju tracą oni całkowitą ochronę przed brytyjskim fiskusem. W połączeniu z 40% podatkiem spadkowym oraz coraz mniejszym przyjaznym klimatem dla inwestorów, to wystarczyło, by zainicjować cichy eksodus zamożnych obywateli, czyli stopniowe, nieformalne opuszczanie kraju. Coraz więcej z nich przenosi się do krajów o stabilniejszym i przewidywalnym otoczeniu podatkowym, jak Zjednoczone Emiraty Arabskie, Portugalia, Singapur czy Włochy, gdzie obowiązuje m.in. ryczałt 200 tysięcy euro rocznie na cały zagraniczny majątek. W takiej sytuacji nie trzeba komentarza, wystarczy spojrzeć na liczby. Przepływ kapitału pokazuje dokładnie, gdzie kończy się zaufanie, a zaczyna ewakuacja. Jednocześnie rynki finansowe przeżywają moment silnego rozchwiania. Wzrosły rentowności amerykańskich obligacji, ale zamiast wzmocnić dolara, kurs waluty spadł. To nienaturalne zjawisko, bo zazwyczaj wyższe stopy procentowe umacniają dolara poprzez wyższe zwroty z inwestycji w amerykańskich aktywach. Tym razem jednak inwestorzy zaczęli masowo pozbywać się nie tylko akcji, ale i obligacji. Były sekretarz skarbu USA Lawrence Summers napisał, że mamy do czynienia z ogólną niechęcią do amerykańskich aktywów. Coraz więcej sygnałów wskazuje, że USA może przestać być postrzegana jako bezpieczna przystań. To poważna zmiana w globalnym układzie sił. Jednocześnie pojawia się spekulacja o nadchodzącej wojnie walutowej. Chiny osłabiły własną walutę, a niektórzy analitycy sugerują, że Pekin może wycofać się z inwestycji w amerykańskie obligacje skarbowe. To scenariusz, który może wywrócić globalną stabilność finansową. Kapitał zaczyna przenosić się w kierunku aktywów realnych. Złoto nie tylko zyskało na wartości, ale przebiło kolejny rekord, ponad 3240 dolarów za uncję trojańską.
To najwyższy poziom w historii i jednoczesny sygnał, że inwestorzy szukają schronienia przed nadchodzącym kryzysem. Według Lane Aldain złoto w ostatnich latach radzi sobie niemal tak dobrze jak Berkshire Hathaway Warrena Buffetta. To nie jest zwykła korekta ani chwilowy niepokój. To związki łańcuchowe o globalnym zasięgu. A inwestorzy, którzy rozumieją, co naprawdę się dzieje, wycofują się z papierowych obietnic bez pokrycia i wracają do tego, co realne. Aktywów, które można dotknąć, zabezpieczyć i fizycznie przenieść. Nie cyfrowe liczby na ekranie, nie kontrakty rozliczone w dolarach, ale twardy, namacalny majątek. Bo w świecie, gdzie zaufanie do systemu coraz szybciej się rozpada, tylko fizyczne aktywa dają realną niezależność. To już nie tylko trend, to nowy rozdział i wszystko wskazuje na to, że właśnie się zaczyna. Tak więc, moi drodzy, mamy bardzo, bardzo ciekawą sytuację. W ciągu półtorej tygodnia mamy bardzo ciekawy ruch na złocie i oczywiście na srebrze. Na dzień dzisiejszy, dzisiaj mamy 12 kwietnia 2025 roku. Cena za uncję złota, cena spot wynosi 3240 dolarów za uncję trojańską. Cena srebra jest to 32 dolary za uncję trojańską. Moi drodzy, gold silver ratio 101 do 1. I teraz podkreślam, nie są to żadne porady inwestycyjne, nie jest to żadna rekomendacja zakupowa. Każdy zrobi ze swoimi pieniędzmi tak, jak będzie chciał, ale moim prywatnym zdaniem jest to bardzo nierozsądne. Jeśli aktywo bije kolejny rekord już z rzędu 12 czy 14 razy już pobiło w tym roku aktualny rekord, tak więc nie wiem, czy jest to mądre, aby wchodzić w złoto na takich poziomach. Moim prywatnym zdaniem jest warto zainteresować się srebrem, które jest niedowartościowane, które jeszcze nawet nie przekroczyło swojego ATH, a potencjał wzrostu jest naprawdę bardzo duży. Przynajmniej ja osobiście, prywatnie zawsze to podkreślam, ja inwestuję swoje środki, wykładam na stół i wtedy to pokazuję na kanale i to omawiamy, ale ja na pewno będę cały czas akumulować sobie srebro w postaci fizycznej. Moi drodzy, jeszcze ogłoszenia parafialne. Film z przeglądem całego zbioru już niebawem pojawi się na kanale. Natomiast jeszcze chciałbym dorzucić jeden film z rozpakowania srebra i monet premium oraz super premium, które chciałbym Wam zademonstrować i wtedy dopiero zarzucimy film z przeglądem całego zbioru złota, srebra i platyny. I oczywiście konkurs na 20 tysięcy subskrypcji, gdzie są bardzo fajne monety do wygrania. I na koniec chciałbym przypomnieć, jeśli widzicie wartość w tego typu materiałach, to zostawcie subskrypcję, ustawcie dzwoneczek, aby się nie przegapili kolejnych materiałów. Zostawcie także łapkę w górę, aby algorytm YouTube'a bardziej pozycjonował ten film w rankingu. A my widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć! Partnerem tego odcinka jest ASCOIN, polski dealer specjalizujący się w sprzedaży i skupie metali szlachetnych oraz profesjonalnym doradztwie inwestycyjnym. Jeśli myślicie o złocie lub srebrze, warto zaufać ekspertom. Sprawdź ofertę na www.ascoin.pl lub odwiedź salon w centrum Warszawy i Rzeszowa. ASCOIN. Twoje złoto, nasza pasja.